Siemaneczko, ziomeczki, tutaj Foxy the Pirate Fox PL, znaczy, przepraszam, subskrybenci tego, Sucharskiego. No, chyba pamiętam. Jest ze mną Stanisław, o którym będzie odcinek i dlatego już nie gadam.
Ja jestem, możecie wymyśleć, że ja jestem FOB, to są moje inicjały i pomyślcie trochę. I możecie pisać pytania na mnie w komentarzach. Jakie...
Nie.
Może
FBO. Najpierw jest imię pierwsze, imię drugie, a potem nazwisko.
Dobra, no to piszcie w komentarzach, to zrobimy jakieś małe Q&A, co?
Okej.
Takie dotyczące, raczej wpiszcie w komentarzach tak, że...
I mówcie, jakie challenge robić. I mówcie, na czym polegają, bo nie chcemy szukać po internetach.
No i na przykład wpiszcie najpierw w komentarzach, że wpiszecie na przykład Stanisław i...
Dobra, mów coś o sobie.
No nic, no jestem bardzo dobrym uczniem, no
<laughs> Szczerość.
mieszkam w Jedwabnie.
Tak jak ja.
Pokaż okolice. Pokaż okolice.
Okolica to jest nasze niebo piękne, niebieskie, bez chmur, bez smug, bez chmur. O, pięknie widać, pięknie. <gasps> Ale to fajnie zaczęło wyglądać. Dobra. I to koniec tego odcinka. Będzie niedługo odcinek z FNAFa Nara. No tak, gadaj.
No i jeszcze będzie Q&A niedługo, tak jak wbijecie pod tym filmem 3 lajki. Nara.
Narazka, mówcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i udostępniajcie, bo to fajne wszystko jest. <laughs>
Jeszcze piszcie w komentarzach pytania, na przykład, że jak zaczniecie komentarz, że Stanisław i to moje pytanie i na przykład Foxy.
Albo Foxy. The Pirate Fox PL.
No właśnie.
Nie, no, po prostu Foxy wystarczy.
Mówię. Dobra.
Dobra, narazka.
Narazka, za długi filmik.